Wyobraź sobie, otwierasz książkę, a tam robaki pełzające po ciele martwego człowieka, który nagle ożywa. Nie, to nie horror. To początek powieści fantasy. Dziś opowiem Ci o książce, która już na pierwszej stronie wbija w fotel. Zostań ze mną, bo Spiżowy gniew Michała Gołkowskiego to jazda bez trzymanki. Spiżowy gniew to pierwszy tom cyklu Siedmioksiąg grzechu, autorstwa Michała Gołkowskiego. Akcja powieści toczy się w fikcyjnym świecie, gdzie dwa potężne królestwa, Hatwaret i Messembrii, od wieków są w stanie wojny. Po latach konfliktów pojawia się szansa na pokój, jednak wszystko zmienia się wraz z przybyciem tajemniczego przybysza z pustyni, Zahreda. Zahred to postać pełna zagadek. Nie wiadomo, kim jest ani skąd pochodzi. Pojawia się nagle w zaułku żebraków Hatwaretu i z czasem zyskuje wpływy, stając się doradcą cesarza. Jego obecność wprowadza chaos i destrukcję, a jego działania prowadzą do wznowienia działań wojennych między królestwami. Powieść Gołkowskiego to połączenie dark fantasy z orientalnymi klimatami. Autor nie stroni od brutalności, a trup w powieści ściele się gęsto. Styl pisania jest dynamiczny, a akcja pędzi na łeb na szyję, co sprawia, że trudno się od niej oderwać. Przeanalizujmy głównego bohatera. Zahred to postać, która od pierwszych stron Spiżowego Gniewu budzi niepokój i fascynację. Pojawia się znikąd, dosłownie powstając z martwych, i od razu wprowadza chaos w poukładany świat Hatwaretu. Jego obecność burzy plany cesarza Adrezara II, który dążył do zawarcia pokoju z Messembrią poprzez małżeństwo swojej córki Sarsany z księciem Arimnetosem. Zahred, dzięki swojej charyzmie i sprytowi, szybko zdobywa zaufanie władcy, stając się jego doradcą i generałem. Jednak jego prawdziwe intencje pozostają tajemnicą, a jego działania prowadzą do wznowienia wojny między królestwami. Zahred to antybohater w pełnym tego słowa znaczeniu. Bezwzględny, manipulujący i nieprzewidywalny, zdaje się być siłą destrukcyjną, która niszczy wszystko na swojej drodze. Jego motywacje są niejasne, a jego działania często budzą grozę. Mimo to trudno oderwać od niego wzrok. Czytelnik z jednej strony potępia jego czyny, z drugiej nie może przestać śledzić jego poczynań. Co ciekawe, Zahred nie jest postacią jednowymiarową. Choć jego działania są często okrutne, widać w nich pewną logikę i celowość. Jest jak pionek w grze bogów, który sam staje się graczem. Jego nieśmiertelność i zdolność do regeneracji czynią go niemal boską istotą, ale jednocześnie skazują na wieczne cierpienie i samotność. To postać tragiczna, której losy budzą współczucie mimo jej okrutnych czynów.
Spiżowy gniew Michała Gołkowskiego to powieść, która nie unika trudnych i kontrowersyjnych tematów, a jednym z najbardziej dyskutowanych wątków jest kazirodcza relacja między księżniczką Sarsaną a jej bratem, księciem Tyrsenem. Autor przedstawia tę relację w sposób, który budzi mieszane uczucia. Z jednej strony ukazuje głębokie uczucie między rodzeństwem, z drugiej zaś nie unika ukazania destrukcyjnych konsekwencji ich związku. Warto zauważyć, że Gołkowski osadza akcję powieści w czasach przypominających epokę brązu, gdzie normy społeczne różniły się od współczesnych. W tym kontekście kazirodcze związki w rodach królewskich nie były czymś niespotykanym, co autor wykorzystuje, aby nadać historii autentyczności i głębi. Jednakże niektórzy czytelnicy mogą odczuwać dyskomfort związany z wiekiem Sarsany. Relacja między Sarsaną a Tyrsenem ma również znaczący wpływ na rozwój fabuły. Tyrsen, opętany namiętnością do siostry, traci zdolność racjonalnego myślenia, co czyni go podatnym na manipulację Zahreda. Zahred wykorzystuje tę słabość, aby skierować księcia na drogę wojny, co prowadzi do tragicznych wydarzeń w obu królestwach. Wątek kazirodczy w Spiżowym Gniewie nie jest jedynie szokującym elementem mającym na celu przyciągnięcie uwagi czytelnika. Jest to przemyślany zabieg literacki, który służy ukazaniu złożoności ludzkich emocji i decyzji oraz ich wpływu na losy całych narodów. Gołkowski zmusza czytelnika do refleksji nad granicami moralności i konsekwencjami przekraczania tych granic. Spiżowy gniew Michała Gołkowskiego to powieść, która wyróżnia się na tle klasycznego fantasy nie tylko brutalnością, ale i unikalnym klimatem. Autor osadza akcję w realiach przypominających epokę brązu, czerpiąc inspiracje z dawnych cywilizacji, co nadaje historii orientalnego posmaku. To rzadko spotykane podejście w gatunku, który często skupia się na średniowiecznych realiach. Styl Gołkowskiego jest dynamiczny i bezkompromisowy. Pisarz nie unika brutalnych opisów, a trup ściele się gęsto. Jednakże mimo tej brutalności powieść nie traci na głębi. Autor skupia się na psychologii postaci, ich motywacjach i przemianach. Postacie są wielowymiarowe, a ich działania często wynikają z osobistych dramatów i pragnień. Klimat powieści jest mroczny i niepokojący.
Gołkowski buduje atmosferę pełną napięcia, gdzie granica między dobrem a złem jest rozmyta. Świat przedstawiony jest bezlitosny, a moralność bohaterów często poddawana jest próbom. Spiżowy gniew to powieść, która zaskakuje i angażuje czytelnika od pierwszych stron. Jej unikalny styl i klimat sprawiają, że trudno się od niej oderwać. To lektura dla tych, którzy szukają w fantasy czegoś więcej niż tylko epickich bitew i heroicznych bohaterów. To opowieść o ludzkich słabościach, pragnieniach i konsekwencjach podejmowanych decyzji. Spiżowy gniew to książka, która zaskakuje i nie pozwala się oderwać. Jeśli szukasz mocnej, niepokojącej i wciągającej powieści fantasy, to pozycja dla ciebie. Ale uwaga, to nie jest lektura dla wrażliwych. Czytaliście Spiżowy gniew? Co sądzicie o Zahredzie i jego działaniach? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę i subskrybuj Książkowy Miszmasz po więcej recenzji i literackich ciekawostek. Do zobaczenia.